Witamy w pierwszej części programu 80 dni dookoła świata. Tu jest nasza łania licówka, Majstersztyk,
Zaraz, kurwa.
Daniel Mushroom.
Daj, bo ci jebnę, kurwa, się skończy.
Tam jest Kuba, ma dzisiaj letnią wersję kominiarki. Słucha black metalu. No, wyciąg Kuba hery spod czapy. Okej. <laughs> Okay. Nie z tej czapy. <laughs> To jest Maciek i Klimek, nasi zabójcy i ich boss Alfons. <laughs> Tu jest jeszcze.
Na YouTubie będzie.
Powiedz coś do kamery.
Co mogę powiedzieć?
No powiedz.
Chujowo jest, nie?
No powiedz, jak się tu znalazłeś, za ile kupiłeś bilet?
Ogólnie. Normalnie, przyszedłem na piechotę.
Oszukali go znowu.
Oszukali mnie znowu.
Panie?
Humory. Chuj, można by szybko coś na jakieś grzyby przejść, kurwa, czy coś, nie wiem. Towar deficytowy w akademiku, kurwa.
Maciek, lodówka tam leży. Widziałem, widziałem.
<laughs> Do akademika weź.
Co? Może nie.
Kuba, coś ci wypadło?
Cholera go wie, gdzie.
Zobacz, zrób tam zdjęcie tych grzybków.
Jakich grzybków?
Tam pod tym dębem, zobacz.
Zostaw to!
To jest Peter Lenus Pixorus.
No, pod ochroną! Chłopaki, bawcie się dobrze!
To wygląda, ta ścieżka, to tamto.
Panie majster!
Dopiero to minęli.
Nie, to jest to.
Ćwiczenia, ja pierdolę.
Bo tu ten domek mieliśmy dopiero, tu nie ma tej ścieżki.
Mm. O, dobrze, dobrze.
O, ten zabójca!
Na ujęciu. Szkiełko pękło.
Się będziesz cieszył, jak na YouTube się zobaczysz. <laughs> Do ciebie mówię.
Aha.
No szybciej, szybciej. Zostało nam 10 minut.
I śmieci lepiej pozbieraj, bo
Wrócimy do akademika?
Gdzie wyjdziecie?
Właśnie cholera go wie.
Dobra, to może już wrócimy. O, kozaki.
To już nie nasz rewir.